Powiem wam, że dzisiaj to się po prostu podłamałem, nie? Jak budowaliśmy sklep, to musieliśmy cały towar po prostu upchać w różne dziury, żeby tutaj był plac, żeby było miejsce, żeby można było zrobić wylewkę, zbudować budynek i tak dalej. I teraz wszystko tu przynoszę, nie? Rozkładam na półki sobie tak, żeby wiedzieć co i jak. No i na przykład miałem bluzy pszczelarskie. Słuchajcie, generalnie bluzy pszczelarskie są w takich, producent przysyła w takich foliach zapakowane, nie? Czyli jest bluza w takim jakby worku, nie? No ale na przykład miałem takie bluzy, które ktoś gdzieś tam na sklepie chciał przymierzyć, nie? Worek gdzieś tam zginął, zniknął, cholera wie, może go zabrał ze sobą, bluzy nie kupił. No i były takie luzy, były ładnie poskładane w kosteczkę i wiecie, no tam po prostu w domku na ogrodzie leżały i to się dzisiaj okazało. Dobrze, że spojrzałem, kurde, bo wziąłem całą kupkę tych bluz, odłożyłem na półkę, ale coś mnie tknęło i jakoś tak mówię, przejrzę. Przejrzałem i patrzcie na to. Normalnie takie rzeczy. Ale to jeszcze nic, słuchajcie. To jeszcze nic. Najlepsze to jest to. Mieliśmy tak super fajną bluzę, słuchajcie. Taką dla kobiety na przykład. Fajną we wzory i tak dalej, nie? To patrzcie tu. No masakra. Się okazało, że zimno było, bo myśmy te wszystkie rzeczy sprzątali gdzieś tam na początku roku. Więc zimno było. No i w tym domku, on jest drewniany, gdzieś tam była dziurka, przyszła myszka i się okazało, że myszki lubią jeść bluzy pszczelarskie. Nie wiem po co jedzą bluzy pszczelarskie, ale jedzą. No i kurde, mam kilka takich bluz po prostu pogryzionych. Sprzedać już tego nie sprzedam, wiadomo. Taka bluza pszczelarska 150 zł. Także parę złotych poszło na utrzymanie myszy u nas w Wąchocku, żeby im się dobrze i zdrowo żyło. Mam nadzieję, chociaż nie, to bawełna 100%, także nie powinno im zaszkodzić.